Ach, obaj leżą, 2 na 2, tutaj akcja. Zły zawodnik Sierotek, posadzony przez sędziego, wykonał piękny rzut, ale jednak sam również upadł. Zostało dwóch. 1 na 1. Java i Dawid Paszkiewicz. Zobaczcie, zobaczymy, jak to się rozstrzygnie. Atakuje kopnięciem, kolanem Dawid, wgniótł tam przeciwnika. No cóż, takie akcje też się zdarzają. Próbują na wszelkie możliwe sposoby, podpowiada tam kapitan drużyny, co zrobić. Z rycerz Java z drugiej strony, z kompanii Gryfitów, z drużyny Sierotek. Zobaczymy, jak rozstrzygną. O, cały czas walka przy szrankach, tak? To najczęściej się kończy. Teraz kto zachowa więcej sił, kto wykona jakąś zaskakującą akcję, ten zwycięży. A być może obaj padną, tak też często kończą się starcia. I co? I na razie nic. No, zobaczcie, zobaczcie, zakleszczyli się. Sędziowie na razie nie przerywają, no raczej nie mogą przerwać tej akcji, wszystko jest czyste. Jest tam clinch. No, muszą to jakoś rozstrzygnąć w ten czy inny sposób. Tracą siły na pewno. To trwa, to jest sytuacja klinczu, patowa sytuacja, ale obaj muszą być skoncentrowani, bo jeden moment nieuwagi, wykonany rzut przez przeciwnika może powalić ich na ziemię. No, długo trwa ta patowa sytuacja. Obaj są godnymi siebie przeciwnikami i obaj na ziemi, tak jest.